W skrzynce sprawdzę. O!
Mnie twoje diablo interesuje. Raz, dwa, trzy, pięć.
Piękny jest.
O kuźwa, nie zmieści się.
O! Czekaj, boli. To czekaj, dobuduj się.
Dobra, na dół. Mo- mogę... Nie, na dół! Na dół!
Czekaj, sprawdzę w skrzynce. O Boże.
Boże, i o co mu chodzi?
Królik!
A ja tak my... Wejść! O Boże, jaki słodziak! A ja tak myślę, w jakiej skrzynce myślę, wejść na translator i mi powiedz, jak jest szmaragd po angielsku, a ten skrzynkę.
Ale widzisz, jaki pomocny?
O bo...
Pomógł ci, widzisz?
Dobra, królik, możesz stąd...
No i co teraz Ula zrobi z tym królikiem?
<laughs> Możesz stąd iść.
Pizij go!
Usunęłam szufladkę.
Ucieknie. O, o Jezu, tu jest więcej królików!
Jak tu się schodzi? Poszedł. Będą mi skakać po tym.
Gorzej, gorzej by było, jakby by się zabiła. Ojej, biedny by był. Ula by się załamała.
Dostał raz. Dostał strzała ostrzegawczego.
O Jezu, Ula, boli mnie, wiesz?
Dobra, czy to już będzie? Mnie też. dziesięć, jedenaście, dwanaście, no kurde.
<laughs> Spokojnie, można sobie dobudować.
Nie tak miało być. To też nie tak miało być.
<laughs> Zasłuchani i zaawansowani. To jest już wyższa szkoła jazdy.
To jest, to się, nie wiem, nadaje na jakieś, jak nie grać w Minecrafta. Taka przebitka.
Nieprawda, przynajmniej się, wiesz, nauczysz stawiać klocki. Mówię ci, Ula, to też dobra lekcja dla ciebie. <laughs>
Ej, wrzuć, wrzuć tak w odcinek, nie? Myśleliście, że Tomek nie umie grać? Patrzcie na to. No buduj!
O, no buduj. Nie wytrzymasz się, sama się ponagla. <laughs> No buduj. O, Ula, ja już nie mogę, już, bo, wiesz, boli już od śmiechu. <laughs> No nie.
Ej, a my jeszcze nie zaczęłyśmy. O Boże.
Ale spokojnie, to będzie na zaś. Będziesz miała ten serwer i chyba, że ci coś się, wiesz. <laughs> I będzie znowu od początku budowanie.
Boże.
Mhm. <laughs> O, o, Ula.
Dziesięć!
<laughs> dziesięć dziewięćdziesiąt.
Nie.
dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery. Really?
A nie musisz od samego dołu, tylko na przykład możesz też, wiesz, yy, ten os- mhm, to nie spadnie.
A to się utrzyma?
Możesz tylko ten ostatni blok pojechać yy, z jednej strony.
A, no i czat.
Bo są bloki, które spadają, na przykład piasek albo ten, yy, kuźwa, jak to się nazywa? Żwir.
No.
I takie różne inne, ale te, które nie są takie sypkie, to się trzymają.
Dobra, ja nie próbuję, bo z moim szczęściem wysadzi nam wszystkie ściany.
<laughs> No czekaj, teraz tak, aha, jeszcze ostatnia pomiędzy tamtymi to będzie, czekaj, to będzie blok yy, złota. Blok złota, no. O Boże. Ja już nie mam siłki.
I tu.
I się zmieściło, patrz jak się ładnie <laughs> zmieściło. Widzisz?
O Boże, jest, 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 jest piętnaście, jest piętnaście, jestem z siebie dumna.
Calculated. Jej! <laughs> Calculated.
A da się tu zrobić dzień?
E, teoretycznie da, tylko bym musiała sprawdzić na necie, jaka jest komenda. O, jest środek, Ula, widzisz? Mamy środek.
Na dół.
Pięknie! <laughs> Tu. Czekaj, Ula, ja tylko sprawdzę, czy mi się to nagra, wiesz, ten cyrk. <laughs>
To? Dzięki.
Czy jesteś gotowa?
Tak.
Uwaga, robię start.
Mhm.
Ty, Ula, czekaj, nie! Dlaczego na trzydzieści minut? <laughs>
Może być.
Czekaj już. Dobra, start. Czekaj, start? Leci.
To co?
Dobra, masz teraz trawę, budujesz na, na całej, od, od ściany do ściany budujesz trawę. Na całej długości. <laughs> Jedziesz.
Powinno być tak jak w Simsach, takie przeciąganie.
Jedzie. Nawet... <laughs> Jedzie.
Nie rozpraszaj mnie, bo mi się myszka. No i masz.
Boli mnie. Dlatego nie wiadomo, czy, czy to w ogóle, czy to ma sens, czy ja to będę im też podawała, ale zobaczymy.
Dobrze, niech się ścigają.
Jedzie. Ale patrz, zakumałaś, o co chodzi, co ci powiedziałam. Przynajmniej na razie.
Zapierdzielam.
No. Jedziesz, Ula.
Ej, bo tam jest dziurka.
<laughs> Jedzie.
O nie.
Ula, minuta minęła.
Co? Co ty tam mówisz?
Jak jedzie. Ja mówiłam, że ja jestem szalona, po co ja tyle klocków, żebym zbudowała.
Ej, ale dobra, czekaj, bo te, oni są bardziej doświadczeni ode mnie. To może im się uda szybciej.
Ale ja też tak buduję, Ula. <laughs> Chciałam cię zainformować.
Co ty? Ja widziałam twój dom. W tym.
No co? Ale wiesz, ile mi to zajmuje? Że ja to zbuduję?
No i co? Ale jest piękny.
<laughs> To też będzie piękne.
No wydupiaj.
O,
No nie!
Nie damy, nie ten guzik.
Ej, wiesz, że mam wypieki, jest mi gorąco, nie mam głosu.
Ja się w sweter ubrałam, bo mi było zimno, a teraz bym się najchętniej rozebrała. No bo... O! Czemu mi nie mówisz, że tak można?
No, no, a co? Co nie można?
No tak szybciej się robi. A nie jakieś zakręty, kuźwa. Basen we wszystkie strony, jakbym przepływała, jak to się nazywa? Trzy baseny zrobiłam, zanim doszłam do tego, że można w tę stronę.
Ale ja już nie mam siły. <clears throat> Czekaj, idę się przygotować.
O Boże.
Dobra, yy, tak, już, już prawie kończę.
No już, już! Nie. Nie!
Dobra, idź teraz do środeczka. Wstaw se tu białą, wstaw se tu białą, żeby ten, żebyś wiedziała.
Jestem. No.
I teraz tak, teraz, yy, Boże, patrzysz od środka, jak jesteś, nie?
No.
Yy, patrzysz w stronę zieloną.
No.
<laughs> I teraz liczysz od... Bierz cza-, czarną wełnę.
No.
I teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery klocki w stronę zieloną. Od środka. <laughs> Tak, i po lewej, po prawej stawiasz, na końcu stawiasz yy, czarną wełnę.
Tak?
Dobra, to jest nasz wyznacznik. I w drugą stronę, teraz się odwracasz w stronę złotą.
No.
I teraz liczysz raz, dwa, trzy, cztery, pięć też.
Bez tego, czy też czarną?
Czarną, czarną, no. Czekaj, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i też po lewej i po prawej to.
Cztery, pięć.
To jest twój wyznacznik, gdzie będziesz budować. Dobra, teraz idziesz y, w stronę zieloną i musisz mieć za plecami zieloną. <laughs> I się ustawiasz na środku. Bierzesz różową wełnę. Nie, czekaj, nie!
Mamy.
Boże, czekaj, Ula! Nie, nie, nie! <laughs> W stronę zieloną. Przyklej się do zielonej strony, tak?
Mam, do dupki.
I patrz na środek, patrz na środek, no. I teraz tak, różową wełnę bierzesz i od y, czarnej na lewo stawiasz jedną, y, tylko, że...
Tak mam. Tak. Mają się łączyć?
Tak, mają się łączyć. Później bierzesz brązową, też na lewo i różową. Różową. <laughs> Różową.
Nic nie było!
I tak samo robisz po drugiej stronie tego czarnego. Dobrze, i teraz tak, teraz y, ogólnie y, bierzesz też y, każdy, każdy blok y, ciągniesz na, na dwa w stronę złotą. O Jezu, jak ja to... Ja już jestem popłakana, Ula, jestem w stresie.
Ja, ja jestem tak zestresowana, że przestałam oddychać.
Tak. <clears throat> Na, na, na dwa, Ula. <laughs> Jeszcze dwa. Już powiedziałam. Widzisz, dobra, razem mają być trzy, muszę to kończyć. Czyli razem mają, tak, muszę, no, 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 wiem, wiem, dobra, ale ja to pierwszy raz tłumaczę, Ula.
Tak, musisz tak mówić, bo...
No i mają być trzy razem.
<laughs> Ja pierwszy raz jestem w Minecrafcie.
I teraz, teraz y, y, wszyscy, bierzesz różowe ko-, y, wełnę. A czy dobra, no to jak chcesz, możesz to samo zrobić z tej strony. No, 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 to będzie szybciej. <laughs> Ej, Ula, nie zdążymy.
Dlatego tam trzy. Cicho.
Ja mam wypieki, ja nie umiem tłumaczyć, Ula, bo ja nie umiem.
Dobrze tłumaczysz?
Mhm, tak. <clears throat>
Postawiam jedno i powiesz, że po każdej stronie robią to samo. I już masz zaoszczędzone.
Tak, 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 tak. Widzisz, ty jesteś moim testerem.
Tak.
Oh, tak.
Gdzie?
Dobra, i teraz tak, bierzesz różową, tylko różową wełnę i e, podnosisz e, każdy blok o dwa e, w górę, czyli razem mają być trzy. Jezu, o dwa w górę, czyli razem trzy bloki z tym, co już masz. No, jedziesz po całej, tak, wszystko, jedziesz.
Wszystko.
<laughs> To są jej nogi. <laughs> Mamy nogi, jej!
Nie, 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 nie widzę tego.
Jedziesz, Ula. I czekaj, już się już muszę przygotować, jak skończysz, od której ci tu dalej powiedzieć. O M G.
Boże.
Dobra, powiedzmy tak.
Raz, dwa.
Masz nogi, pięknie, pięknie, Ula. <laughs>
Jezusku, ja dawno, ja ostatni raz tak byłam na maturze zestresowana. To nie są trzy.
Ale wiesz, jakie mam wypieki? To nie są trzy.
Po co mówię o maturze, jak ja do trzech nie umiem?
Ale wiesz, wiesz, że na przykład z tobą jest łatwiej, bo ty, ty, ty wiesz, jak to się mówi, jak tam będzie każdy mówił, że o nie mam, nie mam, to jeszcze będę, będę się stresować. Mówię ci.
Już.
Dobra, masz i teraz tak, y, znowu idziesz na środek, y, znaczy nie do środka, tylko od strony zielonej, tak patrzysz w środek.
Mam kopytka.
Tak, plecy, za plecami, Boże. Widzisz? Za plecami masz zieloną mieć ścianę, no.
Spokojnie. Za, za plecami mam zieloną ścianę.
Tak, patrzysz na środek.
Patrzę.
Tak, i teraz y, wszystkie, wszystkie te bloki łączysz y, ten y, różowym na całej długości, od krawędzi do krawędzi. Wszystkie te cztery y, bloki. Od krawędzi do krawędzi. Jedziesz. Y, y, no, od krawędzi, no, czekaj. No, jedziesz, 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 no. <clears throat> Boże. Na całej długości, nie?
Za pleckami też?
Y, wszędzie. Nie, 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 nie. Na całej, od, od bloku do bloku. Na całej. I środek też wypełniasz. Po prostu całe ma być różowe, jak patrzysz od góry.
Okej, okej. Nie tu.
<laughs> O nie!
Robi się ciemno.
Ula, ciemność! <laughs> Dobra, trochę ekstra time będzie za przez te, te rzeczy różne.
Jak to było?
No.
dwa tysiące D. Tak? Nie. Dupa!
<laughs> Nie było the time set dwa tysiące chyba.
Dlaczego ime? Time. Set. dwa tysiące.
Tu? No. Masz?
Nie.
Czemu nie? Dobra, Ula, buduj jakieś cie... Nie, czekaj.
Dobra, wa- walić. Trudno.
No, dobra, jedziesz.
Trudno. To było.
Ej, Ula, to będzie trudne.
Nie, to jest super.
Nie, to ja już, wiesz, jakie mam wypieki, a ja jutro będę musiała to robić, nie, nie wierzę, nie. Jedziesz, jedziesz.
Piękna budowla.
Tylko patrz, ile klocków trzeba postawić. Wiesz, o co chodzi?
O, stawiam.
<laughs> To jest przesrane, ile żem klocków wymyśliła.
Ewentualnie będziesz z tej trawy musiała zrezygnować.
No tak, czekaj, masz... Aha, jeszcze, dobrze. Tak, z tej trawy chyba zrezygnuję.
Już.
Dobra, i teraz tak, masz jed... I teraz ciągniesz to samo, y, dwa w górę, czyli razem mają być trzy z tą podstawką. <laughs> Chyba że chcesz sobie zrobić tylko najpierw ślaczek naokoło, bo to patrz ile bloków. <laughs>
Ja cię pierdzielę.
Ale wiesz co możesz zrobić? Możesz zrobić tylko naokoło, a środka nie wypełniać. I oszukamy trochę. Kumasz. Tak, tak mogę zrobić.
Jutro też będziesz ten?
Tak, nie musi być na przykład w środku. Ważne, żeby na zewnątrz wyglądało tak samo. Śl...
Buduj się!
<clears throat> Śla...
Przepraszam.
<laughs> Ślaczka naokoło. O Jezu, Ula.
Staram się to robić szybko i staram się słuchać i rozumieć.
<clears throat> Bo patrz. <laughs> I teraz to samo, y, kolejny ślaczek. O, i widzisz, szybciej idzie.
Nie tu.
Ja pierdolniczę.
A to nie trzeba, nie, nie pozapada się nic, jak nie będzie wypełnione?
Nie, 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 bo to jest wełna, to jest wełna.
Dobra, dobra.
Jedziesz, jedziesz.
Gnojku.
<laughs> O Boże.
Dobra, dobra, zaraz to usunę.
Dobra, nie, to może, możesz zostawić, bo na tym ostatnim właśnie musisz wypełnić całość.
Tak?
Na tym ostatnim, yy, nie musisz od, od dołu, tylko na tym ostatnim, o tak, tak, dobrze.
Dobra. Pat.
O, widzisz, i będzie szybciej, nie musimy, oszukujemy bez jednego tego. To tak też jutro powiem.
No żeż to...
Jak ktoś będzie chciał, to sobie wypełni, jak ktoś nie będzie chciał, to sobie nie wypełni, o.
Dobra.
<clears throat> Tylko muszę rozpracować to, że jak...
D!
User left your channel.
Pierdol.
Ja mam czas! Znaczy mi się kończy!
Ale mamy jeszcze, y, y, załóżmy, minutę dodatkową za to, że y, tam te set coś tam i nie zrobiłyśmy, bo to jest stres, to jest stres.
User joined your channel.
Ja tylko chciałem przeprosić za mojego kolegę.
Kuźwa, Tomek!
Tomek!
Wychodzę.
Dobra, wsio stąd, kurwa!
<laughs>
No my to
Ja mam stres!
Pa.
tłumaczymy!
Wydupiaj!
User left your channel.
Kuźwa, nie mogę...
Ja się staram być pomocna, oni nie, nie mogą uszanować.
No nie wierzę, no widzisz?
Zrobiłam tam, nieważne.
Dobra, dobra.
Wypełniłam.
I teraz tak, teraz idziesz znowu za pleckami, masz mieć zieloną.
Mam. Nie widzę środka.
Z, i, i teraz tak, yy, na ostatnim... Na osta <laughs> nie, nie musi być środek. Znaczy zjedź na dół, od, od, masz, zjedź tam na dół, o.
No.
I teraz tak, teraz i na ostatnim, yy, na, jak to powiedzieć, na ostatnim poziomie, pod, podjedź do ostatniego poziomu. I teraz yy, od lewej, od lewej będziesz liczyć, bierzesz różowym i pierwszy jest pusty, drugi stawiasz. Tak, drugi. Yy, kolejny różowy. Znaczy nie, tu też, no, tak.
Bez przerwy.
I teraz brązowy.
O Jezu. <clears throat> Czekaj, Ula, co żeś zrobiła?
Różowy, różowy, brązowy.
Nie, różowy, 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 brązowy. Dobrze było. Co ty? <laughs> Nie. O, tak, tak, dobrze.
No, no, nie, nie!
<laughs>
No i widzisz?
Nie, czekaj, no dobrze.
No wstań!
<laughs> Się stresuję. Dobra, i teraz brązowy.
Dobra, raz, dwa, trzy.
I teraz tak, raz, dwa, trzy, różowe znowu.
Raz, dwa, trzy.
Dobrze, kolejny poziom w górę.
No.
E, o, też od lewej.
No.
Znowu różowy, różowy.
Czerwą czy bez?
A od góry, od góry, od góry. E, przerwa, przerwa. Różowy, różowy. E, e, teraz brązowy. E, teraz będzie ten taki ciemny różowy. E, brązowy. Różowy, różowy.
No i czad.
I teraz kolejna warstwa, znowu od lewej. <laughs> Wyszła poza boksa.
Chodź!
<laughs> No, <clears throat> od lewej różowy, róż, różowy, na całej długości różowy.
Dobra, od lewej. Różowy.
Tak. Kolejna warstwa. Yy, od lewej, bro, czarny, tak.
Czyli że wyżej.
Czarny. Yy, biały. Później, czekaj, raz, dwa, trzy. Trzy różowe. <laughs>
Dwa, trzy.
Yy, biały i czarny. Jezu, Ula.
Czarny.
I kolejna warstwa, cała różowa.
Jaki słodziak!
<laughs> U góry. <clears throat> Boże, Ula. <clears throat> Tak, i teraz y, idziesz, z, idziesz za łepetynkę, nie?
Cześć. Dobra. <clears throat> Idę za łepetynkę.
I teraz, y, czekaj, jesteś, y, od, za pleckami masz mieć y, diamentową.
Czyli niebieską, dobra.
<laughs> Tak, i w łapce różowa. Czekaj, i za plecami, cofnij, co, musisz mieć za plecami.
Tak mam.
A, Jezu! <laughs>
No na takie rzeczy to ja się nie pisałam, nie?
Ula, czekaj, no masz łepetynkę i tą łepetynkę musisz wypełnić y, trzy, trzy w stronę złotą. Trzy w stronę złotą ciągniesz.
Od dołu?
Całość, od dołu do góry. I też możesz zrobić tylko obramówkę.
Złota. Raz, dwa, dwa, trzy.
Tak, i, i później w stronę y, diamentową y, jedziesz do końca, aż do tamtego, jak ci wystanie.
Dwa, trzy.
No i to całe wypełniasz. Ej, Ula, chyba zdążymy!
Bo dobrze tłumaczysz?
Na pewno nie. <laughs> Ula, ja się zamotałam, jutro tak nie będzie, zobaczysz.
Dobrze będzie.
O Boże, jest mi gorąco.
To ten gnój tu chce, ja nie znam tych potworów, ja się ich boję.
<laughs> Się przestraszyłam.
<laughs> O Boże. Jak już będziesz miała, to ci zaraz ten powiem. Ale ty też patrz, jak ładnie budujesz, ty się nauczysz, kobito. I od góry wypełniasz, od góry wypełniasz, żeby było, żeby nie miała dziury.
No i chcę ci pomóc bardzo. Dobra. W głowie dobrze.
Tak. Czekaj, ile mam czasy? O, zrobiłaś dobrze. I teraz idziesz od strony diamentowej, Boże, złotej. Masz za plecami mieć złotą.
Mam złotą za plecami.
Na dupkę idziesz i zjeżdżasz na dół.
Idę na dupkę.
Zjeżdżasz na dół.
On na mnie husyczy.
<laughs> Dwa razy spacja. I teraz od środka, nie? Patrzysz na, na środek.
No, dobra, Jezu, idź stąd.
Znaczy, Ula... <laughs> Ula, nie mogę się skupić. Znaczy, patrzysz na środek, nie?
Patrz na środek.
I teraz tak, patrzysz w górę, pierwszy różowy.
On mnie przesuwa. No, mam.
No, i teraz tak, zamieniasz ten różowy na, na ten ciemny różowy.
Robimy ogonek?
Tak, i później jest różowy tak samo, ale ostatni też zamieniasz na y, ten, jak się mówi, karmazynowy. Znaczy na ten, no. Tak. I teraz od tego środka na lewo ten blok też zamieniasz na y, ten.
Tak?
Oni mnie nie zrozumieją. O, i mamy!
Rozumiem.
Ula, zrobiłyśmy!
Tak?
Aha, i jeszcze z, zmazujesz to czarne. Zmasz czarne, bo to tylko była twoja pomoc.
Okej.
Całe czarne zmazujesz.
Czekaj, którym to się... Tym.
Wszystko i masz, masz, masz świnkę. Całe czarne zmazujesz. Ej, zdążyłyśmy, bo wtedy co set time.
Czekaj, bo... Je...
Ej, zdążyłyśmy!
Na styk?
Tak, bo jeszcze pamiętasz, co jest setup time? Ej, zdążyłyśmy, Ula, masz, masz świnkę!
Jaka śliczna. Ej, zbudują to bez problemu.
No nie wiem, znaczy...
Budują to, ja jestem nieogarnięta. Ja wam się na pewno nie będę wbijać na kanał i drzeć do ucha.
Oh. Ale patrz, jaka piękna!
Mam pajączka na głowie.
Jeszcze ma pająka na łbie! <laughs> I z boku!
<laughs> Ona wygląda jak taki derpik, ona wygląda jakby miała takiego zeska rozbieżnego.
O Boże, ale Ula, wiesz, wiesz co ten? Zauważyłam, że y, muszę mówić bardziej sprecyzowanie, że na przykład za plecami masz mieć zieloną i przyklejona masz być do zielonej, bo jak powiedziałam później, patrzysz na środek, to ty zrozumiałaś tak jakby iść do środka, więc muszę pamiętać o tym, za plecami masz mieć tą ścianę.
No. Tak. Tak. No, no.
Ja nie wiem, czy oni mnie zrozumieją, Ula. Ale zbudowałaś, kuźwa.
Jest śliczna.
No jest ta świnka, no, jest świnka. No jest kuźwa świnka jak nic.
Chciałabym się pochwalić, ale świnka przyszła.
<laughs> Wpuść ją. Masz ten. No i masz świnkę, no.
<clears throat> Chciałabym się pochwalić, ale nie mogę, bo nie mogą widzieć.
O. No nie mogą, ale zobaczą, bo ja drżę to <laughs> zapraszam.
Zapraszam. Olała mnie. <laughs>
Ale jak się przestraszyłam, jak ty się przestraszyłaś tej...
No bo nie, ja nie...
Yy, poczekaj, wejdzie?
No patrz, jak on tam siedzi.
I tej dwóch, i ty jak krzyknęłaś, to czy chuchnęłaś, weź ją popchnij tam, wepchnij ją tam. Creeper idzie, patrz. Wiesz, że jakby to nie był kreatyw, to by ci wszystko rozdupili.
Domyślam się.
<laughs> Ej, zrobiłyśmy, Ula, na styk.
Idź. No nawet się zmieściłam bardziej, bo tam był pająk i była panika i oni krzyczeli i był jeszcze czas.
Ale to czekaj. I też było setup time, tak.
Tak.
A Ula, y, pytanie, myślisz, że zostawić tą trawę, że oni ogarną, czy że nie? Czy że, żeby sobie zostawić więcej czasu na panikę moją?
To trochę, no, no trochę czasu to zajęło. To mogłabyś z trawki zrezygnować ewentualnie.
Mm, kuźwa. Ja nie wiem już, jak ja ci tłumaczyłam, Ula. Nie pamiętam.
A tam jest bardzo brzydko? Ja też już nic nie wiem, ale mi się podoba efekt końcowy.
<laughs> Świnka. Chodzi o to, że tam jest taki bedrock. Wpisz sobie na E. I bedrock. To to, widzisz? I to jest wszystko takie wypełnione. Wiesz, tak jak sobie postawisz, no to wiesz, chciałam, żeby świnka była na trawie i właśnie nie wiem, czy by... I to takie wszystko jest. I takie puste.
A.
Więc yy, chciałam to zapełnić trawą, żeby było ładniej i nie... Ale masz świnkę, Jezu!
Jest śliczna, jestem dumna.
Nawet jak, jak, nawet jak oni, jak nawet, tak, jestem dumna się Ula, że tak szybko budowała świnkę w stresie.